Perfumy do minus 60% przez cały rok. Tylko w Super-Pharm.
Wypłata odszkodowania? Wystarczy zadzwonić. 19522 AXA Direct.
Dzieciaki śpią, napijemy się Earl Greya?
Mhm. Skąd ty wziąłeś te rymy?
Jakie rymy?
Poznajesz?
Wręczam ci mej miłości kwiat na 1000 najbliższych lat. Nadal trzymasz moje listy.
No, wiesz, ja tam wolę mieć wszystko na papierze.
I bądź tu romantyczny.
Nowa saga Earl Grey. Wyjątkowy smak i aromat wspólnych chwil.
Od 15 lat ponad 3000 specjalistów od ubezpieczeń pracuje na satysfakcję i poczucie bezpieczeństwa ponad 500 000 klientów. Ubezpiecz życie. Skontaktuj się z naszym przedstawicielem lub wejdź na ingżycie.pl.
To jest jedna polisa dla całej rodziny. Ubezpieczenie na życie i na zdrowie. No i mamy też program, który pozwoli sfinansować edukację pani dzieci.
Tylko wie pan co, panie Janku, ja mam taki jeden problem.
Tak?
Chodzi o to, że ja teraz muszę wyjść na chwilę i nie bardzo mam z kim dzieci zostawić. Może pan by ich mógł przypilnować, dosłownie chwileczkę. No bo przecież te całe formalności u was to pikuś.
U nas formalności to pikuś.
Pan Pikuś.
Aviva. Dawniej Commercial Union.
Pyszny makowiec z masą makową Bakaland, pełną smaku i wyjątkowych bakali. Masa makowa Bakaland, naturalnie z przyjemnością.
Uff, dywan chyba jest czysty.
Nie jest.
Jak to?
Płyn do mycia naczyń nie może dogłębnie wyczyścić dywanu.
Ale ja od zawsze go używam.
Nie poradził sobie. Zobacz, brud czai się głęboko między włóknami. Dlatego został stworzony nowy Vanish Oxy Action Intelligence Plus. Najlepszy szampon do prania dywanów. Sięga w głąb dywanu i całkowicie usuwa brud, podczas gdy płyn do mycia naczyń czyści tylko powierzchnię. Nowy Vanish czyści idealnie.
A my możemy się bawić!
Vanish. Nowy szampon do prania dywanów.
Przeznaczenie to potężna siła. Nie wierzę w przeznaczenie. Hollywood Playboy. Nowy zapach dla mężczyzn. Wejdź do gry. Press to play. Zagraj o więcej. Zestawy Playboy stworzone na święta.
Magiczne święta w telewizji Puls. Przygody. Zaklęcia. Baśnie i legendy. Scooby-Doo i Cyberpościg w świąteczny piątek o 16:00. Rumpelstiltskin w sobotę o 15:30. Królowa Śniegu w piątek i sobotę o 17:30.
Podróż jednorożca w niedzielę o 13:30.
Fajne święta z telewizją Puls.
Jasne!